Przepraszam. W piątek podczas pierwszej modlitwy miałam spoczynek w Duchu Świętym i zobaczyłam mężczyznę i małą córeczkę, którą trzymał tak podnosił do góry. I wiedziałam, że to jestem ja, że to jest taka w żółtej sukience, wszystko było takie otoczone słońcem i promieniami. I miałam takie głębokie przeświadczenie, że to jest ja. I czułam taką wielką miłość, taką miłość otaczającą właśnie Ojca, który tak mocno przytula tą małą dziewczynkę i tak podnosi do góry. I czułam się taka kochana i taka bezpieczna. I dzisiaj podczas drugiej modlitwy miałam kolejny spoczynek w Duchu Świętym i poczułam taki przypływ miłości, takie po prostu takie zanurzenie, takie zatopienie, takie utulenie, czego nigdy w życiu wcześniej nie czułam. I czułam tylko słowa, że Bóg dotyka twojego dzieciństwa, Bóg chce cię ukochać, chce wypełnić te wszystkie braki, których nie miałaś w dzieciństwie. I po prostu poczułam to wszystko, jak to wszystko się wypełnia, całe moje dzieciństwo, to wszystko, czego przez całe moje dzieciństwo nie czułam, przez całą moją młodość nie czułam. To wszystko zostało uleczone. Teraz czuję się taka ukochana i taka w objęciach Ojca. Chwała Panu.